W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak poprawnie zainstalować oraz skonfigurować napęd S G S. Przed instalacją napędu należy upewnić się, jaki rodzaj słupka posiadamy. Do montażu na szerokim słupku używamy uchwytów, które znajdują się w zestawie. W celu ustalenia prawidłowego sposobu montażu oraz odległości montażowych korzystamy z tarczy załączonej do zestawu. W przypadku, gdy posiadamy wąski słupek, tak jak my tutaj, korzystamy z opcjonalnego uchwytu na wąski słupek. Dokładne wskazówki montażu znajdziemy w instrukcji, która znajduje się w zestawie z uchwytem. Pamiętajcie, że odległość między osiami otworów uchwytów zgodnie z instrukcją musi wynosić siedemset dwadzieścia milimetrów. Pamiętajcie, że sworzeń na siłowniku musi być maksymalnie odsunięty. Na centrali zaciski pierwszy oraz drugi służą do podłączenia anteny. Tutaj wykorzystana jest fabryczna antena podłączona tylko pod zacisk pierwszy. Zaciski trzy i cztery bus służą do podłączenia fotokomórek. Zaciski pięć i sześć start służą do podłączenia sterowania przewodowego. Tutaj możemy podłączyć na przykład wideodomofon. Zaciski siedem oraz dziewięć służą do zasilenia urządzeń zewnętrznych, które wymagają zasilenia dwadzieścia cztery wolty. osiem i dziewięć zaciski służą do podłączenia lampy ostrzegawczej. Na zaciskach dziesięć, jedenaście M jeden oraz dwanaście i trzynaście M dwa podłączamy siłowniki. Pod M jeden podłączamy ten siłownik, który ma się otwierać jako pierwszy. Tutaj ważne, należy pamiętać o kolejności podłączenia przewodów. Pod zacisk dziesięć podłączamy przewód niebieski, pod zacisk jedenaście przewód brązowy. Pod zacisk numer dwanaście również podłączamy przewód niebieski i pod zacisk trzynaście podłączamy przewód brązowy. W przypadku złego podłączenia przewodów fotokomórki będą działać nieprawidłowo. Pod plus i minus podłączamy akumulator awaryjnego zasilania. Zaciski czternaście oraz piętnaście służą do podłączenia oświetlenia strefowego. Pod zaciski szesnaście siedemnaście podłączamy zasilanie. szesnaście jest to przewód liniowy, siedemnaście neutralny. Po podłączeniu do zasilania czerwona dioda na centrali miga nam dwukrotnie. Oznacza to, że napęd nie został jeszcze przyuczony. Żeby to zrobić, bramę należy ustawić w żądanej pozycji otwartej za pomocą pilota. Pilot jest już fabrycznie przypisany do centrali napędu. Wciskamy przycisk pilota, aby otworzyć pierwsze skrzydło bramy.
Tym samym przyciskiem zatrzymujemy w odpowiednim momencie. Pamiętajcie, że maksymalny kąt otwarcia dla tych uchwytów to dziewięćdziesiąt pięć stopni. To samo robimy z drugim skrzydłem bramy. Pamiętajmy, aby zatrzymać bramę. Teraz należy ustawić i zablokować ograniczniki otwarcia. Po zablokowaniu ograniczników kontynuujemy przyuczenie napędu bramy. Musimy wykonać dwa pełne cykle otwarcia oraz zamknięcia. Robimy to ręcznie za pomocą pilota. Potem jak brama się zamknie, ponownie naciskamy przycisk pilota. Świecąca na stałe czerwona dioda informuje nas o poprawnym przyuczeniu napędu. Po przyuczeniu brama przechodzi do normalnego trybu pracy. Aby wykonać jakąkolwiek konfigurację na centrali, należy ją wybudzić poprzez naciśnięcie przez dwie sekundy przycisku wzbudzenia. Czerwona dioda zapala się. Żeby dodać kolejnego pilota do centrali, należy go przyłożyć w miejsce wskazane na niej oraz krótko nacisnąć przycisk na pilocie. Dioda radio zapala się, a potem gaśnie. Aby przypisać tryb furtki do drugiego przycisku pilota, należy przyłożyć pilota do centrali, krótko nacisnąć drugi przycisk pilota, zapala się dioda przy radio i przy pieszym. Tryb furtki został przypisany. Aby aktywować tryb automatycznego zamykania się, przykładamy pilota do centrali, długo naciskamy pierwszy przycisk pilota do momentu, aż zacznie migać dioda przy zegarze. Teraz naciskamy drugi przycisk pilota tak długo, aż dioda zgaśnie, następnie zapali się w sposób ciągły. Dwukrotnie naciskamy przycisk pierwszy, aby wyjść z menu parametrów. Ta funkcja nie będzie działać, jeżeli nie mamy podłączonych fotokomórek. Aby wykonać reset centrali do ustawień fabrycznych, przykładamy pilota do centrali do wskazanego miejsca. Naciskamy pierwszy przycisk na pilocie tak długo, aż zacznie migać dioda przy zegarze. Następnie naciskamy krótko pierwszy przycisk pilota. Dioda zaczyna migać przy resecie. Naciskamy drugi przycisk pilota tak długo, aż zapalą się wszystkie diody, a następnie zgasną. Migająca dwukrotnie czerwona dioda pokazuje nam, że centrala jest zresetowana. W trybie automatycznym brama zamyka się po trzydziestu sekundach od otwarcia lub po pięciu sekundach po przecięciu światła fotokomórek.
Aby dodać urządzenie do aplikacji, należy nacisnąć przycisk Dodaj urządzenie, następnie wybrać dostęp, rodzaj bramy, bramę skrzydłową wybieramy, wybieramy model, w tym przypadku będzie to model S G S. Dalej, dalej. W tym momencie aplikacja pyta nas, czy na centrali elektronicznej napędu znajduje się taka etykieta. Jeżeli nie, nie ma takiej naklejki na naszym napędzie, to musimy użyć pilota Serenity. Wybieramy nie, klikamy dalej. W tym momencie musimy podejść do centrali, nacisnąć przycisk wzbudzenia na przynajmniej dwie sekundy. Bierzemy pilota Serenity do ręki, pod-, zbliżamy go do centrali, naciskamy przycisk tak długo, aż zacznie migać kontrolka przy radio. Klikamy dalej, dalej. Na odwrocie pilota znajdują się numery, które trzeba przepisać, aby dodać napęd do aplikacji. Klikamy dalej. W tym momencie aplikacja wyszukuje urządzenie. Udało się znaleźć. Sprawdzamy, czy możemy sterować bramą naszą. Jeżeli udało się wysterować urządzenie, to potwierdzamy tak. Nadajemy nazwę. Przypisujemy do odpowiedniego pomieszczenia. W tym przypadku możemy pominąć. W tym momencie napęd połączył się już z aplikacją i możemy swobodnie nim sterować.